Aneta Chwalba, witam. Teatralna jesień w naszym regionie pełna atrakcji, o czym przekonacie się Państwo, oglądając dzisiejszy odcinek. A zatem chodźmy do teatru. W ten weekend czas na polską prapremierę Luizy Miller w Operze Śląskiej w Bytomiu. Jak to jest możliwe, że istnieją takie dzieła Verdiego, które jeszcze nie były wystawiane w Polsce?
Verdi napisał bardzo wiele oper. Wprawdzie na bytomskiej scenie, patrząc na, przez pryzmat osiemdziesięciu sezonów artystycznych, większość z nich już była prezentowana. Natomiast ten tytuł nie był ani w Bytomiu prezentowany, ani nie był też prezentowany nigdzie w Polsce.
Mhm.
Dlatego myślę, że to też nie lada gratka dla melomanów.
Odkrywacie ten tytuł dla polskiej publiczności, odkrywacie też go dla siebie pewnie. Zdradźmy, o czym ta historia.
Jest historia dziewczyny uwikłanej w konflikt pomiędzy miłością do chłopca, a miłością do ojca. I to jest, no to jest trzon. Ale myślę, że też bardzo ważnym tematem jest konflikt dwóch ojców.
Ja jestem tym dobrym ojcem, <laughs> tak mi się wydaje, który chce zrozumieć córkę, jakoś chce znaleźć jakieś rozwiązanie, dlatego e, nie zabraniam jej, chcę jej w jakimś sensie pomóc.
To jest polska prapremiera, ale produkcja jest koprodukcja międzynarodowa. Kto bierze w niej udział?
Koprodukcja jest międzynarodowa. Razem przygotowywaliśmy to dzieło z teatrem w Como we Włoszech, z teatrem Avignon we Francji, z operą de Tours również z Francji. Reżyserem tego spektaklu jest dyrektor opery w Avignon, Frederic Roels, który przyjechał tutaj do Bytomia przygotować naszych solistów do tej inscenizacji.
Mhm.
L'idée principale, c'est de partir de la, la trahison du temps.
Główną ideą było wyjście od przenikania czasów.
Je vais dire, il y a plusieurs époques dans, dans, cette, dans cet opéra.
W tej operze są bowiem różne epoki, od średniowiecza, które jest reprezentowane przez tę historię, poprzez epokę Schillera, czyli romantyzm, po nieco późniejsze czasy samego Verdiego.
Il y a l'époque euh, du Moyen-Âge qui est représentée par l'histoire. Il y a l'époque de Schiller, romantisme, Verdi un peu plus tard, et il y a notre époque.
No i jest jeszcze nasza epoka.
Et on a essayé de, de traverser ces époques pour faire de cette histoire une histoire universelle.
Próbujemy przemierzyć te różne czasy w poszukiwaniu historii, która będzie uniwersalna.
If you consider, for instance, Luisa Miller itself, we should not forget that, you know, it, of course, Giuseppe Verdi is an Italian composer, but the, right, uh, the writer of references is Schiller, who was a German, of course.
Trzeba sobie uświadomić, czym jest sama opera Luiza Miller. Pamiętajmy, że Verdi był włoskim kompozytorem, ale opera oparta jest na sztuce Schillera, który był Niemcem, więc ja to nazywam takim europejskim duchem i myślę, że w tym sensie my się w to wpisujemy.
So this, um, uh, as I like to call it, a European mood, a European sense of common values.
Myślę, że po prostu no, warto przyjść i zobaczyć i sprawdzić, szanowni państwo, zarówno Luizę Miller, zarówno Verdiego, czy jest warty posłuchania, naszych wspaniałych solistów, którzy naprawdę ciężko pracowali, żeby dla Państwa wystąpić i być tutaj z nami podczas tych magicznych wieczorów w Operze Śląskiej w Bytomiu.
W listopadzie wielkie święto dla teatromanów na Śląsku, bo przed nami dwudziesty drugi Festiwal Interpretacje. Jakie spektakle zostały wybrane do tegorocznej edycji?
Nowością jest to, że staramy się rozszerzyć to o formułę międzynarodową. Zamykamy festiwal takim spektaklem z Uzbekistanu, ale w reżyserii polskiego reżysera Jakuba Skrzywanka, który dwa lata temu zdobył Laur Konrada.
Mhm.
Dodatkowo rozszerzyliśmy o taką formułę Teatr Polski poza Polską. Przyjeżdża spektakl z Chicago, grupa nazywa się to Nasz Teatr i reżyserem też jest polski aktor Andrzej Kurkowski. Pokazujemy Szefera kwartet dla czterech aktorów. Pierwszy spektakl też składa się z aktorów z różnych stron świata, przede wszystkim tutaj z tej części wschodniej, Matki Pieśń na czas wojny.
Mhm.
Jest to spektakl, może nazwaliśmy to mistrzowskimi zawsze, tym razem nazywamy to spektakl otwarcia.
Mhm.
We wtorek mamy dwa spektakle, to jest Jak nie zabiłem swojego ojca i Jak bardzo tego żałuję. Też spektakl już nagrodzony wielokrotnie i nawet pokazywany na Śląsku, ale nasi konsultanci tegoroczni uznali, że jak najbardziej on musi być pokazany na tym festiwalu.
Mhm.
Tego samego dnia w Pałacu Młodzieży mamy T R Warszawa, Kiedy stopnieje śnieg. W środę mamy spektakl Goście Wieczerzy Pańskiej. To jest spektakl Nowego Teatru z Warszawy. W czwartek jest Teatr Pantomimy. Proszę też zwrócić uwagę, że mamy teatr nie tylko dramatyczny. W tym roku też komisja uznała, że tak dobry spektakl pojawił się w Teatrze Pantomimy, że warto go również pokazać. Piątek jest dniem przeznaczonym na tylko i wyłącznie teatr telewizji oraz spektakl gościnny z Chicago.
Sobota, Dzieje Grzechu, Teatr Narodowy, Teatr Stary z Krakowa i zamykamy festiwal spektaklem z Uzbekistanu, Teatr Ilkhom w reżyserii właśnie Jakuba Skrzywanka.
To powiedzmy trochę o miejscach, bo dzisiaj spotykamy się w Teatrze Śląskim, ale tych miejsc festiwalowych jest więcej. Jakie?
Teatr Śląski to jest jasne, że musi uczestniczyć ze względu na swoje warunki techniczne i możliwości techniczne.
Mhm.
Pałac Młodzieży to jest drugie takie bardzo ważne miejsce, które zawsze z nami współpracuje. W tym roku przenieśliśmy się również do Teatru Gry i Ludzie na Gliwicką sto dwadzieścia. Tam mamy też jeden spektakl. U Andrzeja Dopierały będziemy prezentować słuchowiska Polskiego Radia przez dwa dni, natomiast co ważne, jeszcze wracamy do współpracy ze Szkołą Filmową imienia Kieślowskiego i tam będą prezentowane wszystkie teatry telewizji zrealizowane przez W F D I F w ramach Teatroteki. I jeszcze jeden, jest jeszcze Teatr Korez, w którym pokażemy właśnie kwartet dla czterech aktorów Teatru z Chicago.
Mhm. I to wszystko od soboty do dwudziestego czwartego listopada.
Tak jest, zapraszamy również na ten spektakl finałowy, bo będzie tam gala, będziecie Państwo mieli mogli możliwość poznania, kto w tym roku zdobył laur Konrada i kto w, w innych konkursach zdobył też główne nagrody.
Ach, te jesienne festiwale teatralne, kiedy w Katowicach będzie trwała rywalizacja o laur Konrada, to w Tychach będą o laury walczyć najlepsze teatry niezależne. pięćdziesiąta edycja Tyskich Spotkań Teatralnych, no niebagatelny jubileusz. Jak będzie wyglądała ta jubileuszowa edycja?
Stwórca dzieło to jest motyw przewodni tegorocznej edycji, ale w sposób bardzo rozbudowany, bo chyba najpełniej właśnie w nurcie mistrzowskim jest to odczuwalne, bo z jednej strony mamy z Teatru Imka świeżą premierę pod tytułem Ogrodnik z Danielem Olbrychskim w roli Claude'a Monet. Z drugiej strony Krystyna Janda jako poetka w Alei Zasłużonych, która trochę opisuje sytuację artysty w kraju nad Wisłą.
Mhm.
Ale mamy też bardzo ambitne propozycje, takie jak Tajemniczy Ogród z Teatru Zagłębia w Sosnowcu, a więc jedno z najciekawszych przedstawień minionego sezonu dla młodego widza, ale także, jak to u Justyny Sobczyk, angażujące wykonawców z niepełnosprawnościami.
Zabierz mnie do tego ogrodu, proszę.
Mamy absolutny przebój minionego sezonu, czyli Pewnego długiego dnia z Narodowego Starego Teatru w Krakowie, przedstawienie w reżyserii Luka Percevala, które zgarnęło wszystkie najważniejsze nagrody teatralne minionego sezonu.
Słuch roli
No i na finał przedstawienie Tydzień nie dłużej. Bardzo mądra farsa z Andrzejem Nejmanem, Anną Cieślak i Pawłem Małaszyńskim.
To są te spektakle mistrzowskie, ale powiedzmy trochę o tych konkursowych, bo to właśnie w nurcie Teatru Niezależnego często pojawiają się najciekawsze pomysły i produkcje.
Dla mnie znów jest to taki zestaw, który stanowi absolutne creme de la creme teatru nieinstytucjonalnego w naszym kraju. Są bardzo mocne reprezentacje Teatru Śląskiego, bo i Teatr Naumiony, i spektakl w reżyserii Iwony Woźniak-Bajtle. Jest też teatr dla dorosłych z Bierunia i Hollywood na placu. A propos laureatów minionych edycji, to znów pojawi się Michał Misza Czorny, tym razem z innym składem artystycznym, z teatrem fizycznym Komorebi, i zaprezentują spektakl pod tytułem Zakazani. Mamy też teatry, które albo debiutują na naszym festiwalu, albo wykonawcy, którzy, którzy pojawiają się po raz pierwszy od dawna, jak choćby Skrzywienie kręgosłupa wieczór dla osób z wadą postawy w wykonaniu grupy teatralnej Aktorzy bez maila. Mamy także trochę w stylu Mrożka farsę w wykonaniu tandemu Wary Mary, Tu leży pies pogrzebany. Również w nurcie konkursowym dotykamy myślenia o artyście i, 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 i twórczości, a to za sprawą spektaklu Klub Anonimowych Aktorów w wykonaniu składu artystycznego o tej samej nazwie. Pojawią się także reprezentanci Teatru Stowarzyszenia Afert ze spektaklem Humankind. Bardzo bogaty jest ten program i trudno zmieścić go na jednej scenie, stąd też te bardziej kameralne spektakle odbędą się w Pasażu Kultury Andromeda, część konkursu również w Mediatece. No i bardzo, bardzo dużo działań online, wszystkie panele dyskusyjne, fora teatralne, w trakcie których będziemy w składzie jurorskim wspólnie nie tylko z Adamem Sajnukiem, ale i Kamilą Bari, Anną Wieczór omawiać te prezentacje konkursowe. To wszystko w internecie i to wszystko pozostanie jeszcze na długo po zakończeniu festiwalu.
W Bielsku Białej podglądamy dziś, jak wygląda Teatr Polski bez barier. Jakie bariery próbujecie usunąć?
Znaczy, próbujemy wszystkie, ale dzisiaj akurat będzie spektakl z tłumaczeniem na język migowy i z napisami dla osób z dysfunkcją słuchu. I to, co jest nowego, co jest pierwszy raz podczas tego spektaklu, to to, że oprócz tłumacza, który będzie tłumaczył cały spektakl, będą też dwie tłumaczki z Fundacji Migawka, które będą tłumaczyły piosenki ze spektaklu. Będą to specjalnie przygotowane takie tłumaczenia, takie artystyczne.
Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz, o popatrz.
Podglądamy Was nie tylko podczas spektaklu, ale też przed, kiedy próbujecie wszystko na sucho.
I to jest jeszcze synchroniczne tłumaczenie, więc jeszcze tak dodatkowo się musicie zgrać. Jak to wygląda?
Tutaj mamy trochę utrudnioną sytuację, bo jesteśmy rozdzielone i dzielą nas widzowie, to znaczy ja jestem na jednym balkonie, Dominika jest na drugim i też mamy światła prosto w oczy, dlatego ciężko jest nam też synchronizować, ale ćwiczyłyśmy wcześniej, więc staramy, wiemy, jaki jest mniej więcej rytm piosenki, charakter i staramy się mimo tej trudności, jaką jest odległość, dostosować się do siebie.
Mhm. Czy trudno się miga piosenki?
Wie, że to nie jest łatwo. Trzeba zgrać i muzykę, i ten przekaz, żeby głusi łatwo to zrozumieli. Trudno jest, ale język polski jest dość ciężki. Dużo tych napisów, to nie jest tak łatwo złapać, ale ten przekaz będzie bardziej wizualny i ten przekaz łatwiej głusi zrozumieją.
Dookoła jeden z drugim, jak nie nerwus, to histeryk, drobny cwaniak skrzętna mrówa. Niepoważne to nieszczere.
To nie tylko spektakl, tylko też wiele działań wokół. Jak to wygląda w przypadku na przykład, tak jak dziś podglądamy osób niedosłyszących?
Dzisiaj akurat mieliśmy warsztaty z, ze scenografem, z Damianem Styrną, który jest twórcą scenografii do tego przedstawienia. Tydzień temu mieliśmy ten sam tytuł, ale dla osób niewidomych. I również były warsztaty przed przedstawieniem, ale z kolei z mm, twórczynią kostiumów do, do przedstawienia. Także chcemy po prostu przybliżyć jak najbardziej dane przedstawienie, które osoby z dysfunkcją wzroku czy słuchu będą mm, oglądać później.
Koncert na bazie piosenek Wojciecha Młynarskiego. Każdy z tych tekstów w jakiś sposób jest zawarty po prostu w tej symbolice, w tych znakach, które po prostu się pojawiły.
Jest pan tu dobrze znany widowni bielskiej, bo tłumaczy pan te spektakle już od którego roku?
jedenaście lat.
jedenaście lat, czyli od samego początku.
Od początku, od początku.
Mhm. I jak to się zmienia? Jest takie zapotrzebowanie?
Znaczy głusi są zainteresowani i cieszą się, że coś dla nich się robi. Oni wtedy mają pełny odbiór tej sztuki. Głusi mają ten zmysł dodatkowy, że to, co się na scenie dzieje, to już wiedzą, a mnie potrzebują do tego, żeby się upewnić, że to jest to.
Bardzo dużo osób zaczyna korzystać, jest coraz więcej takich spektakli, jak tu w Bielsku.
Mhm.
Coraz więcej pokazuje się programów, wystaw, jakichś spotkań autorskich dla osób niesłyszących i osoby niesłyszące bardzo, bardzo chętnie z tego korzystają.
Państwo przyjechali tutaj dzisiaj z Chorzowa?
Tak, przyjechaliśmy z Chorzowa, jesteśmy tu już trzynasty raz i zawsze chętnie tu będziemy wracać.
Mhm. Jak często organizowane są te spektakle bez barier?
W tej edycji będzie pięć spektakli i około ośmiu Dziewięciu spotkań takich warsztatowych. To, na co najbardziej bym chciała zaprosić, to będzie takie spotkanie wokół książki Głusza, które dotyczy, no bardzo przejmująca książka reportażowa, która dotyczy osób niesłyszących w Polsce i właśnie w listopadzie planujemy takie spotkanie właśnie z autorką książki, z osobami niesłyszącymi na naszej małej scenie, także bardzo zapraszam. To też w ramach naszego projektu.
Na dzisiaj to już wszystko, a o kolejnych premierach i wydarzeniach listopada opowiem w następnym odcinku. Do zobaczenia za tydzień.